Jak żyć? Niełatwo odpowiedzieć na to pytanie. Życie pełne jest nieprzewidzianych zdarzeń, niewiadomych. Czasem same wybieramy źle, czasem to dzieło przypadku. Jak nie zagubić się w życiu? Jak odnaleźć właściwą drogę? Swoją drogę.
Dostałam ten wyrok i chcę go odsiedzieć. Nie ja dałam życie, nie ja powinnam zabierać.
Sytuacja mnie zmusiła, żeby podłączyć ten prąd. Ściągnęłam plombę i dlatego tak to jest.
Skuteczność prawa polega na nieuchronności kary. Nasze bohaterki nie czują się pokrzywdzone tym, że znalazły się za więziennymi murami. Zawiniły, więc muszą ponieść karę, mówią zgodnie. Największą karą dla nich jest jednak nie wyrok, a rozłąka z dziećmi. Zanim znalazły się w więzieniu, obie borykały się z trudami codzienności. Oto ich historie, Zosi i Mirki.
Tak w każdym małżeństwie były i dobre dni, i złe. Ale potrafiliśmy się z mężem dogadać. Mimo że mąż nieraz nadużywał alkoholu, no i podnosił na mnie ręce. Yy, bardzo często na ten temat rozmawiałam z moją yy, byłą teściową. Prosiłam ją wielokrotnie, żeby po prostu porozmawiała ze swoim synem. Zależało mi na moim małżeństwie. Wyszłam bardzo młodo za mąż. Był to mój pierwszy mężczyzna i tak pozostało przez osiemnaście lat. Starałam się jak mogłam, pracowałam. Nie miałam koleżanek. Ale mimo wszystko teściowej się nie podobałam. Był moment, gdzie złapałam męża, jak mnie zdradzał. Pobił mnie mąż. Poleciałam do teściowej z płaczem. No niby była za mną. Wyglądałam makabrycznie. Musiałam jechać na pogotowie. To się wszystko tak zaczęło nasilać, że z biegiem czasu mąż tylko przychodził się do domu wykąpać. Wykąpać i zagrać mi na nerwach.
Zabierał się jeszcze do matki, tam się uniżywił, do domu przychodził jak, nie wiem, klient do domu publicznego. Był moment, gdzie chciałam się rozwieść z mężem.